Heja, heja, słuchajcie, w końcu wyczekany 6 grudnia i mikołajkowy vlog. Ja się mega jaram. Jakie będą te mikołajkowe prezenty? Bo mam nadzieję, że będą większe. Także już, słuchajcie, zaczynamy. Teraz od którego kalendarza zaczynamy? Może od tych mniejszych dzisiaj, albo na zmianę. Może zaczniemy sobie od Overhorse'a. Powiem Wam, że testowałam kremę do rąk Overhorse'a i Effola. I no, Effola krem jak krem, tak ja bym to powiedziała, może się Effol nie obrazi. Ale jeżeli chodzi o Overhorse'a, to super, super, pięknie pachnie, w ogóle mega fajny kosmetyk i kupiłabym go drugi raz dla siebie. Co jest ważne, no bo wiadomo, że nie kupuję raczej dla siebie kosmetyków końskich marek. Dobra, jedziemy, 6 grudnia. Widzicie? Muszę patrzeć, czy widzicie. Mamy to 6 grudnia. Dermasept Żel. Innowacyjny preparat przeznaczony do stosowania w miejscu uszkodzonych tkanek w przypadku pojawienia się grudy. Czyli typowo na grudę preparat. Fajnie. Widzę, że oni tak się jakby nie przejmowali, że 6 Mikołajki raczej. No zobaczymy. Dobra, to teraz słuchajcie, musimy przełożyć. Dajcie mi chwilę. Dobra, jestem. Mamy 6 grudnia. Rozumiem, że jest duży, 6 i 24. Mam nadzieję, że to nie działa tak jak jedynka, że była duża i tyle z tego. Otwieramy. No, coś tu chyba jest, aczkolwiek to zobaczymy. Czy to będą smaczki? Naprawdę? To jest, słuchajcie, próbka meszu.
Naprawdę ehorses? Na Mikołajki, próbka. No spoko ogólnie, fajnie wygląda ten mesh. Nie wiem czy... No z masztala, nie no wszystko spoko. No na moich 5 koni to nie wiem co ja z tym zrobię. Fajne jako prezent, ale ja od kalendarza za te pieniądze oczekiwałabym na Mikołajki czegoś więcej. Mega, mega zawód. Jak dla mnie przynajmniej, nie wiem, napiszcie co uważacie. No ja uważam, że dramat. Dobra, teraz Horsebrandsa sobie otworzymy, może on nas nie zawiedzie, bo w tym roku ani razu nas nie zawiódł, tylko też musimy go obrócić. Dobra, mamy obróconego Horsebrandsa, który też ma 6,24 po jednej stronie. Mam nadzieję, że nie zrobią nas w balona, tak jak ehorses. Już nawet się boję, że to co w ehorses będzie na 24. Jaka próbka tym razem. Dobra, ale otwieramy Horsebrands. Co to jest? Puchowe? Horse Winter pisze, czyli koń zima. Czy to jest kołnierz pod derkę? Czekajcie, już wam ustawiam ten telefon, żeby wam jakoś pokazać. No, to jest kołnierz pod derkę. Taki no spoko, że to przyjemny. W sumie no nie wiem. Jeszcze rozmiar uniwersalny z Arequi, czyli to są produkty, które są w Horsebrandzie. No on jest taki miękki tutaj, no ja raczej zakładam koszulki, podderki, a nie kołnierze. Do polarowej derki, która niby jest na 24. No nie wiem, powiem wam, że jestem zawiedziona. Bardzo.
Dwa kalendarze drogie i dwa takie, jeszcze jak to zobaczyłam przez moment, myślałam, że to jest mates. Aż tak mówię, nie, wow. No nic, no i tak lepsze to, bo przynajmniej może go kiedyś użyję. Lepsze to niż próbka myszu, nie? Ale byłam pewna po kształcie, że będą to owijki, albo przez moment myślałam, że może będzie to kantar do tego uwiązu. I mówię, ale będzie super, jak to będzie kantar do tego uwiązu, mega, nie? No ale nie, mamy kołnierz do derki, który mało z nas chyba używa, bo ma taką potrzebę. Ja mam jednego konia, który ma tendencję do obcierania, ale takiego kołnierza i tak nie wepnę w żadną porządną zimową derkę, bo słuchajcie, no on się zapina od spodu, więc większość derek na klacie jest dużo, dużo szersza, więc w sumie no... Dobra, nieważne. Nieważne. Jezu, ale jestem zawiedziona. Zawiedziona jestem. Właśnie tak się mówię, jak w zeszłym roku były owijki na 6, w tym roku chyba nie będzie tych owijek. Czekajcie, sobie podglądniemy. Nie, nie będziemy podglądać. Obracamy kalendarz. Mam nadzieję, że to nie jest początek spadku Horsebransa. Dobra, wróciliśmy i został nam effol. Czy effol nas dzisiaj czymś zaskoczy? No w sumie to są kosmetyki, więc no. On mnie codziennie zaskakuje tym, że mi coś spada z niego na głowę, bo on jest taki wypukły, ten karton. Wow, i tu refleks koniarza. I tu mamy znowu cukierki, a znowu nie, bo pierwszy raz w Efolu. No i spoko w tym kalendarzu za tą kasę fajnie, cukierki byłyby spoko, ale trochę to jest nieprzemyślane, że na Mikołajki, no nie wiem, na Mikołajki bym wolała coś fajniejszego. Nie no, ogólnie beznadzieja, jestem trochę dzisiaj mega, mega, mega zawiedziona tymi mikołajkowymi prezentami.
No nic, no nic. Akurat no najbardziej chyba wiadomo tymi dużymi kalendarzami. Nawet nie wiem, czy Horse Brandsem nie bardziej niż ehorses, bo już na niego liczyłam, że on był najdroższy, że jest najsensowniejszy. No ehorses to brak mi komentarza na próbkę na Mikołajki. Przy tej cenie kalendarza, jak dalej takie rzeczy będą, to nie wiem, co by musiało być na 24, żeby ten kalendarz miał jakąkolwiek sens kupowania go. Także obawiam się, że to będzie tak, że faktycznie nie będę go Wam polecać. No zobaczymy, co zrobi Horse Brands. To jakby wiemy, co jest na 24, to trochę psuje zabawę i jest to prezent fajny na pewno. Więc to już nas trochę ratuje, no ale zawód jest duży. Czekam na Wasze opinie. Uważacie, że to jest spoko prezent na Mikołajki, czy że nie jest to spoko prezent i powinni się bardziej postarać. Hejka, są Mikołajki, więc stwierdziłam, że przetestujemy smaczki te piernikowe z Overhorse'a. I teraz tak, najpierw się Ebi będzie testować. Jest bardzo chętna do testowania, jak widzicie. Chyba jest na tak, co myślicie? Smakują jej bardzo. Lubisz piernikowe smaczki? Lubi. Dobra, no czekaj, teraz każdy chce przetestować. Siska, chodź, przetestujesz piernikowe smaczki. Dobra, tester numer 2. Trochę zaskoczona smakiem, słuchajcie. Ale chyba smakują. O! Dobre smaczki. Smakują, czyli mamy 2 na 2. Jaki zawiedzony koń, zobaczcie. Sisiu. Wszyscy muszą dostać, no jest was 5. O, tutaj następny tester to już w ogóle nastawiony na testowanie produktu. Moment, tutaj zamknę górę jej. Znaczy, o. Te. Moje konie są mega chętne do testowania nowych smakołyków.
Zobaczcie w ogóle, jaka jest reakcja tych, co już testowali, nie? Też jest na tak. Dobra, strzałuj, strzałuj. Już ci nie będę otwierać. Co myślisz? <laughs> Tak? Też jest na tak. Siwy, mistrzuniu. No, to jest nowy smak. Wiadomo, Basiu się musi zastanowić. Ej! Dobre? Dobre. Piernikowe smaczki są dobre. No dobra, damy wam... Siwy dostał 3, więc damy wam jeszcze po jednym. Każdemu. No zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. No pierniczkowe smaczki zrobiły mega robotę i Ebi. I pachną pierniczkami. Ej, poważnie zamawiam piernikowe smaczki z Overhorse'a. Zostało mi tyle, więc już na 5 nie podzielę. Ale testerzy cała piątka, a moje konie są raczej wybredne i na przykład żadnego Horslicksa oprócz czołga niektórych smaków to żaden nie chce nawet Horslicksa. A piernikowe smaczki zrobiły furorę. Także zamawiam piernikowe smaczki.